Marek, stój! No powaliło cię?
Dobra, weź to szybko, szybko, szybko.
Nagrywa się.
Siema, jestem Marek, to jest właśnie mój kanał, że tak powiem, znowu zostałem zablokowany, tutaj gdzieś będzie screenshot właśnie oto z tego, co się wydarzyło. Mamy tam raz ograniczenia wiekowe, raz zablokowany film i dwa razy żółtego dolarka, który ucina zasięgi do maksimum. Także wracamy na stare, dobre śmieci i filmy teraz będą pojawiały się na kanale Lord Kruszwil, który zebrał już ponad 2 800 000 subskrybentów. Pamiętajcie o subskrypcji, tutaj jest czerwony przycisk, kliknijcie go tam na dole i zaczynamy odcinek. Kamerzysta, nagraj to, co powinieneś nagrać, czyli dół, na dół dawaj, no zjeżdżaj, jedziesz z tym, dawaj, dawaj, lecisz w dół, pokazuj, co będziemy dzisiaj robić, dawaj.
Masz... No dobra, już, już, już.
Co już wiedzą ludzie, co będziemy dzisiaj robić?
Masz dwie różne skarpetki.
Mam dwie różne skarpetki, ale to nie jest najważniejsze, ponieważ zainwestowałem naprawdę grube siano w ten odcinek. Mamy najwyższej jakości sprzęt. Nagrałeś go?
Chodzi ci o te tanie rolki?
Nagrałeś je wcześniej?
Nie.
To nagraj je teraz, niech podziwiają.
Ale przecież to są tanie rolki ze sklepu.
Płytę kamerzysty można kupić na stronie www.kamerzysta.vip. Załatw mi osobę, która założy mi te rolki na nogi.
Ja mam ci założyć?
Ogarnij osobę. Możesz być to ty.
Nie, ale ja nie chcę ci zakładać. Śmierdzą ci skiety.
Mogą być to twoi rodzice. Może być to twój wujek, babcia.
Ale skarpetki ci śmierdzą. Kto będzie chciał ci rolki zakładać?
Jak dobrze zapłacisz, to każdy mi założy.
Szofer!
Co?
Chcesz założyć rolki Markowi?
Średnio.
A założysz mu?
Nie wiem. A służący gdzie?
Służącego nie ma dzisiaj. Założysz?
Nigdy nie ma, jak jest potrzebny. Ja mam założyć mu... Widzisz jego stopy?
No widzę, no właśnie.
Tą dziurę?
Dziurę? Ma dziurę?
No, pa, jaka dziura na palcu.
Cebulę ma na skiecie.
Dobra, dalej będziecie się użalać nad sobą, czy co?
Pasek Gucci?
Co aż?
Zobacz, pasek Gucci i cebula na skiecie.
A wiesz, że to on specjalnie zrobił, że założył takie ten, żeby mu zakładać to. On specjalnie ubrał dziurawe skarpetki, to jeszcze śmierdzące, dwie różne. I jeszcze brudne w dodatku.
Patrz, co zrobił.
<laughs>
Fu, o, człowieku.
Jazda, jazda! Kto zakłada?
Szofer.
Ja? A ty ochroniasz?
Zakładaj. Ja nie.
O Jezu, szofer, współczuję ci.
Zakładaj. O.
Co?
Współczuję, jakbym ja miał to zaraz zrobić. To zrobimy to inaczej, pa.
Będziecie dalej się przyglądać, czy założysz?
No masz.
Dawaj, dawaj, jazda! Nie ominiecie to!
No masz, zakładaj.
Nie ominiecie to! O tak, zakładaj, zakładaj. No dawaj, dawaj, postaraj
Ale to chyba nie ta noga.
Ale to nie ta noga.
się bardziej.
Jak to nie ta? Aha.
No dawaj, dawaj.
No na tą nogę.
Co się wyprawia?
Weszła?
Druga nóżka?
Dobrze, Marku, już ci wsadzam, Mareczku mój.
Wstać mu szofer.
Ja tobie zawsze wsadzę wszystko.
Wstać mu szofer.
Tak, wkładaj, wkładam. Masz. Dawaj, ciśnij, tak, mocniej.
Płyta kamerzysty do kupienia na stronie www.kamerzysta.pl.
Marek! Dawaj.
No dawaj, wkładaj to, no.
Jezus, co tu się dzieje?
Ty, w ogóle się właśnie zorientowałem, że mam tutaj takich debili pozatrudnianych, że to brak mi po prostu słów.
A największy tu siedzi.
Ej!
Przezwałeś mnie. Tak się nie robi. Ja tu kulturalnie wkładam ci.
Problem jest jakiś.
Tak, jest problem z nim.
Ja ci kulturalnie wkładam rolki na nogę, a ty mnie przezywasz.
Weź go stąd. Wyprowadź go. Weź go stąd.
Dobra, już, siądź Mareczku, załóż sobie te roleczki. Rączki posiadała, proszę bardzo. Jedna rączka tutaj łapiemy, drugą rączką tutaj łapiemy. I do nóżki tutaj roleczkę raz. Będzie pięknie.
To chyba widzimy się za godzinę. Muszę kogoś ogarnąć.
Co ja się z nim mam?
Już założone, ale ja nie sądzę...
Założone.
Ale ja nie sądzę, że to jest dobry pomysł, żebyś jeździł tym po domu.
A gdzie mam jeździć?
No nie wiem, no na zewnątrz wyjdźmy.
Może na samym początku jednak przemyślmy, jakie mogę szkody spowodować. Po pierwsze, propozycja, słucham, słucham, co mogę zniszczyć?
Co może zniszczyć ochroniarz?
Kafelków nie zniszczę, bo są mocne. Ściany ewentualnie mogę przerysować, ale to się odmaluje.
A weź tak się przejedź tutaj. Zobaczymy, czy dasz radę.
No dawaj, wstawaj.
No, wstawaj. No Marek!
Ej, dobra, weź posadź mnie z powrotem, bo ja nie wstanę teraz.
Do góry wstań. No ale musisz ustać na ty.
Daj mi wolną rękę.
No to ustań. Co ty, Adam, mały jesteś? Boże święty. Musisz, to stań tylko na tych rolkach, ja cię nauczę. Musisz wstać. O, dawaj, ja ci pomogę. No wstań do góry.
Ale dobra, weź zostaw, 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 zostaw.
Do góry, do góry.
Ała, kurde.
Marek.
Może wyjdźmy na dwór, no bo tutaj tak...
Boże, to jest... No ja nie wiem, ale tutaj by się nauczył.
Dobra, weź mi pomóż wstać, bo ja teraz nie wstanę.
No ale jak wstać teraz mam ci pomóc wstać, jak będziesz jechał na rolkach, to...
Ej.
Nie wstaniesz teraz. Musisz bokiem.
Jak bokiem?
No, obróć się w jedną stronę.
No.
No daj, ja ci pomogę wstać. I trzymaj się na tych rolkach, no. No i trzymaj, no weź, wyprostuj nogi!
Ale nie, nie, dobra, połóż jednak, połóż, połóż jednak.
No wyprostuj te... <laughs> Wyprostuj nogi!
Połóż, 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 połóż mnie, połóż mnie, na dół, na dół, nie, nie, nie chcę jednak.
Nogi wyprostuj! Zobacz, kółko, musisz stanąć i zrobić tak.
Ale to się nie uda.
No dawaj, wstawaj, Marek.
Jak się nie uda? No dawaj, jeszcze raz spróbujemy. Na proste nogi. I przejedziesz się kawałek. No, dawaj.
Ja pierdzielę, on wygląda jak jakaś pokraka.
Boże, jak niepełnosprawny jakiś. No stoisz?
<laughs>
Dawaj, trzymam cię, no.
Czekaj, bo... Nie, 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 nie puszczaj, nie puszczaj mnie.
Wyprostuj te nogi. Trzeba do góry jeszcze raz.
Nie, nie.
Zium. O, no stój na tych rolkach.
Nie, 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 weź, zostaw sam, sam, sam.
No stój. Dawaj, pojedziesz.
Nie, nie.
Dawaj, jedziesz. Zobacz, jedziesz.
Weź, weź mu coś powiedz.
Zobacz.
Ej,
Jeździsz, Maruś. Jeździsz, zobacz. Zobacz, jak jedzie.
ej.
Patrz, jedzie.
Ej, przestań, przestań.
No nagrywa się, nauczyłeś się jeździć?
Ale piruety, jej.
O Jezu, człowieku.
W sumie to się już nauczyłem, no. Co za problem jeździć na rolki.
Ta tu się przejedź, Marek. Patrz, szofer, pa.
Au!
O Jezu, Marek, co ty zrobiłeś? Ej, nic ci się nie stało? Ej.
Rolka się...
Słyszysz?
Aż mopa urwała.
Mopa urwała. It's a prank, Maruś. Żyjesz, Marek? No co, chciał jeździć.
Oła.
Nic ci się nie stało?
Nie wiem.
Ma dreszcze.
Dobra, dawajcie, jedziemy na dwór, weźcie go
Dobra, dawaj Marek, nie martw się, jedziemy na dwór, cię nauczymy jeździć.
Ja się nie chcę teraz.
Daj rękę.
No już nie udawaj, no.
Nie, serio, serio, serio. Idźcie, zostawcie mnie.
Co?
Zostawcie mnie, serio.
Dobra, niech sobie odpocznie, chodź kawkę zrobimy, kamerzysta, szofer, niech on sobie leży i ten. I jak się ogarniesz, Marek, to zawołaj to.
Nie, poważnie, weź ktoś ze mną zostań.
Pójdziemy na ten.
No dobra, zostanę z tobą, Marek.
Dobra, ja idę. Śmiesznie było. <laughs>
O cholera. Już mnie nie boli, na całe szczęście.
No to dawaj na miasto lecimy.
Nic się nie stało. Zaraz pójdziemy, ale żądam od niego oficjalnych przeprosin, które mają zaczynać się od tego: ja, Jakub Flas Kubańczyk i dalej, dalej, dalej.
Co dalej, dalej, ale ja mogę przepraszać, tak? Przecież to było śmieszne.
No człowieku, no.
No ale to było śmieszne.
Wiesz, jak mnie to bolało?
Wiesz, jak ludzie się będą śmiać? Że to było...
Spoko, możemy się pogodzić. Najpierw żądam oficjalnych przeprosin do kamery. Inaczej tego nie załatwimy.
Dobra, Maruś, przeproszę go, bo będzie płakał cały dzień, co? Będziesz płakał czy nie? Jak cię przeproszę.
Ja czekam.
Dobrze, więc ja, Jakub Kubańczyk, ochroniarz, rolkarz, celebryta, raper, muzyk, akompaniator, beatmaker, artysta, zawodnik MMA, Flas.
Już?
Przepraszam Marka za to, że zrobiłem mu tego pranka z mopem. Tak?
Przeprosiny przyjęte.
No.
Możemy iść.
Dobra.
Okej, aktualnie znajdujemy się przed sklepem budowlanym, Maruś jest tutaj.
Pozdrawiam wszystkich panów.
Jak się czujesz?
Co?
Jak się czujesz?
Powtórz pytanie.
Jak się czujesz?
Nie chciałem tego słyszeć. No co, po prostu czuję się dobrze. Co mam komentować?
Weź pomóż mu, musimy wejść po pianki jakieś ochronne dla niego, bo to wiesz.
Dasz radę sam, czy nie?
Możecie mi pomóc, jak chcecie.
Dobra, wstawaj.
Pomóż mu, szofer.
Lord Księżniczka.
Ja zamknę drzwi.
A, jedzie, zobacz. Dawaj, szybciej!
Nie, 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 nie popychaj go, bo się wywali.
<laughs> Patrz.
Dobra, chodźcie do tego sklepu budowlanego. Jak on ma jeździć, to musi mieć jakieś zabezpieczenie, nie?
No dobra. Nogę przestaw tam.
Dobra.
Jesteście debilami, no.
Weźcie mu, pomóżcie do cholery, no. To...
No daj, pomogę ci.
O, ja za jedną, ty za drugą.
O, idziemy do
I jedziemy.
Dobra, jedziemy do sklepu.
sklepu.
Po pianeczki, tak?
Więc lecimy do sklepu i zobaczymy, co ciekawego jesteśmy w stanie kupić, żeby ochronić Marka przed ewentualnymi
Ej!
Jak ja mam
<laughs> uszkodzeniami ciała. No po prostu, dawaj, wieź go.
KXS.
Kajkse, taniec! Taniec, tańczą.
KXS.
Pa jak tańczą. Woo! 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 No bierz, bierz.
No to dawaj, to bierzemy, tak?
Tak.
Taka jedna starczy na niego.
Nadal nie rozumiem, czemu mi nikt nie pomaga.
Żebyśmy go tak owinęli, zobacz, kółko.
No tak go...
Dobra, weź mi ktoś pomóż stąd wyjechać.
To taka będzie git, nie?
Będzie git.
Dobra.
Jeszcze taśmę klejącą, no. Jak ty chcesz to zaczepić?
Taśma jeszcze?
Jest zakochani, co tam?
<laughs>
O kurde. Wszystko pod kontrolą.
Taśmę klejącą bierz.
Taśmę?
<laughs> Jaką taśmę?
Będziesz trzymał.
A po co taśmę?
No żeby przykleić tą folię.
Jak trzymasz blisko...
Pilnuję.
Dobra, chcesz mieć problem ze mną?
Gdzie jest taśma? Dobra, taśma będzie przy kasie.
Co chcę?
Chcesz mieć ze mną problem?
Z tobą problem, jak nawet się ruszać nie możesz.
O, ale mogę to zawsze zdjąć.
Dobra, zapniemy go w taką, żeby było widać, żeby był bezpieczny, w taką go.
Czerwoną weź, weź, ty. O, weź mnie pociągnij chwilę. Weź mnie pociągnij. O.
Ja ci nic nie będę ciągnął. No chodź.
Czerwoną weź, lepsza będzie.
No to dawaj.
Dobra, idziemy do kasy. Weź go szofer i idziemy do kasy, bo przecież on sam nie pojedzie.
A to jest taśma klejąca.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. W sumie tutaj sam sobie poradzę.
Dobra, idziemy do kasy.
Okej, jesteśmy już przed sklepem. Ochroniarz przygotowuje... Co ty przygotowujesz? Co to jest w zasadzie? Folia bąbel.
Folia bąbelkowa, żeby mu się krzywda nie stała.
Ja może w ogóle zamienię czapeczki.
Ja jestem Kruszwil.
O! Od razu lepiej, bezpieczniejsze teraz.
Będzie bezpiecznie.
Ta czapka jest więcej warta niż całe życie szofera.
Dobra, masz taśmę?
Która?
No tak, niech się cieszy chłop.
Dobra, to najpierw ręce chyba, co?
Ręce myślisz?
No, daj Maruś rączkę. Tak jakoś tak, to trzeba, no trzeba urwać.
To czekajcie, ja zrobię cięcie i już po prostu finalny efekt pokażemy.
No dobra, to tak zróbmy, no.
Dobrze, w takim razie wracamy do Państwa za chwilę, abyście mogli zobaczyć finalny efekt. Pozdrawiam, Marek.
Marek Kruszel, no. W każdym razie myślę, że Marek mógłby wjechać do jakiejś galerii handlowej już odwalony i zrobimy sobie jaja. To mogłoby być śmieszne, nie uważacie? Wracamy za chwilę. Dobra, można powiedzieć, że skończyli, tak? Skończyliście? Marek, pokaż się.
Prawie.
Pokaż się.
Teraz będzie bezpieczny, teraz na pewno mu się nic nie stanie.
Ej, ale to jest dobry pomysł, tak właściwie?
Tak, teraz się nic nie stanie na tych rolkach.
Nie no, bo to jest trochę pajacowanie już trochę, nie?
No jakie pajacowanie?
Jakie pajacowanie?
Nie no, jest dobrze.
Profesjonalne ochraniacze.
No nie wiem, coś sobie głupiego wkręciliście i teraz co?
No teraz w końcu wyglądasz na bezpiecznego, nie?
Nie no, to jest trochę żałosne, nie sądzisz?
No nie, no bezpiecznie.
Da radę to ściągnąć?
Nie, no bezpiecznie wyglądasz. Dobra, teraz możesz pojeździć.
Ej!
Dobrze, czekaj.
Worek treningowy na Fame MMA.
Zaraz...
O Jezu!
Dwa.
A czekaj, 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 czekaj. Ja tu uwielbiam, patrz. Na garbie mu. O, jak mu strzela garb.
Chodź. Ej, czekaj, bo jak się przewróci, to nie będzie miał ochrony.
O tak. Ale mu strzela ten garb.
Ej, ale weź ten!
Ole, fajne.
No dobra, to musimy test zrobić, musi się crash test.
Uspokój się już.
No wywróć się.
No nie, nie będę się wywalał na siłę.
Dobra, jedziemy na jakiś skatepark czy coś, żeby przetestować to.
Na skatepark?
No. No a gdzie? Może nie na skatepark, ale na jakąś wolną ulicę, nie? Żeby to przetestował.
O nogach to już zapomnieliście.
No zaraz ci możemy tak związać.
Tacy profesjonaliści. O,
Jest dobrze, Marek.
No.
jedziemy. Tylko jak wejść do samochodu?
Ale jak już dobrze jeździ, nie?
No. Coraz lepiej.
Boże ci, potrzymam.
<laughs> Bałwan.
Dałbyś radę mnie wepchnąć coś?
Tak, ja cię wepchnę. Weź go wepchnij.
Weź mu nogi zegnij. Zegnij nogi.
Ja go wciągnę z tamtej strony.
Weź go wciągnij.
Dawaj!
<laughs>
A jeszcze popchnij go.
O. Dobra, załadowany.
Zapakowany.
Lecimy na skatepark.
No, ślicznie.
Dobra, ale szofer gdzie wsiądzie?
O kurde, bez kitu.
Na kolanka mi, chodź, szofer.
Dobra.
Okej, jesteśmy na parkingu. Marek, dawaj.
Gdzie wy żeście mnie wywieźli? Gdzie my jesteśmy?
W galerii handlowej, chodź pojeździć po galerii handlowej, co ty na to?
Wiesz, jak tu głównie jest gorąco.
Gorąco?
Ale nie dam rady. Weź mnie ktoś popchaj, bo jest tak gorąco.
Dawaj do windy pojedziemy. Czy ze schodów ruchomych, jak myślisz?
No,
Romy.
z ruchomych schodów go
Nie, bo może spaść.
No ale jest bezpieczny.
Ale no patrz tutaj z góry.
Ej, no bez jaj.
Dobra, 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 chodźcie do tej windy.
Ej, ale jest tam daleko zjechał. Marek.
Mogę zjeść.
Nie, to jest głupi pomysł.
Nie, to jest dobry pomysł, zobacz.
Skąd ma zjechać?
No z góry.
No nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
No i dawaj na górę, Marek. Bokiem, bokiem tak musisz wchodzić. Czy ja go popchnę, poczekaj.
Jesteście tego pewni?
Dawaj, Marek, to już się kameruje. No, patrz.
<laughs> O Jezu.
No to przypał.
A działa ochrona?
Nic ci się nie stało.
Strój ochronny działa?
Nic się nie stało przynajmniej, ale no kurde, wiesz jaka to jest prędkość, człowieku?
Uwaga, pan Marek będzie zjeżdżał, mamy tu z 1,50 m.
Dobra.
No raczej bym powiedział, że jest 4 metry.
No i pan Marek.
Dawaj, podnoś go.
No ale jak? Zablokuj.
Ja go zablokuję?
No. Dobra, to zjedzie do końca.
Marek już się kameruje! Lecisz!
Dawaj!
Dobra, trzymaj się, no, się.
No i pan Marek, jazda.
Pan Marek, czekaj.
Dawaj, Marek!
Nie no, czekaj, poczekaj, weź, złap się.
Ej, dobra, puśćcie mnie, no już, kurde.
No. Dobra, dawaj, jedzie.
O, już myślałem, że się we mnie wpieprzy. Marek, to już się kameruje, dawaj!
Udało się.
Gdzie teraz idziemy?
Do marketu.
Dobra.
Marek, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tutaj wjeżdżać. Ba, już się nauczył w ogóle jeździć.
Ja nie wiem, czemu ja w ogóle tutaj jestem, tak właściwie. Ale przynajmniej umiem jeździć, także... Co, chcecie coś z tego sklepu, czy co?
Ale co ze sklepu?
Żebym sobie folię dokupił. Albo kupiłbym sobie coś do picia.
No to dawaj, idziemy na sklep.
Tak, no.
Sklep jest po prawej.
No to już.
Tu.
Ale to jak się nauczył jeździć.
Dobrze, nie?
Patrz, zasuwa.
No,
Zobacz! Slalom gigant normalnie.
Nie wiem, ludzie się na nas dziwnie patrzą, nie? Patrz, co on robi. Marek! <laughs> To nie jest normalne, nie?
Tam się zaraz w coś wpadnie na pewno, nie? Albo ktoś mu wymusi pierwszeństwo. <laughs> Coś jak zasuwa, ty. Na proszki poszedł, dawaj, idziemy na proszki.
Marek, stój! No powaliło cię?
Dobra, weź to szybko, szybko, szybko.
Kurde. Weź zbieraj to. Zbieraj! Co się patrzy?
Podaj mi to! Podaj!
Pomysły normalnie, pierwsza klasa. A to przez ciebie pokazałeś...
Ale co przeze mnie?
To przez ciebie pokazałeś zawrócić.
O nie. Dobra, ładnie jest.
Stawiaj te walizki szybko.
No dobra, <laughs> już.
Idioci.
No i pięknie.
Już naprawione. <laughs> Ale się posypało jak domino.
Dobra, idziemy z tego sklepu, bo przypał.
No to dawaj, chodź, jedziemy.
Tylko po picie jeszcze pójdę.
Po picie.
Tak. Chodź po picie szybko. Ale to sami, bez tych debili.
Już chyba chcą nas wyrzucić.
Zaraz ochronę tutaj będziesz miał.
Ktoś tam dzwoni na telefon.
Tak? Już nas stąd wyrzucić?
No patrz tam, dzwoni.
Serio?
Dzwoni babka.
Ale przypał, co?
Dobra, idziesz ze mną to po to picie czy nie?
No idę.
To chodź, tylko bez nich, bo oni przypał robią.
My?
Marku, co chciałeś powiedzieć na koniec?
Chcę to już zdjąć, bo jest gorąco.
Ale dobrze wyglądasz, Marek.
Weź to zdejmij, no. Nie nagrywaj mnie, zacznijmy od tego.
Dobrze.
Wiesz, jak tym jest gorąco. Chciałem zrobić śmieszny film, ale to już mnie przerosło.
No ale wiesz, jakbyś się wywrócił tam na schodach bez tego, to by stała ci się krzywda.
Dobra, skończ już pajacować, to jest żałosne.
No tak. To było bardzo przydatne, nie?
Zdejmijcie to.
Nie.
Sam sobie zdejmę.
To powodzenia. <laughs> No dobra.
Także subskrybujcie koniecznie kanał Kruszwila i sprawdźcie poprzednie filmy.
Dokładnie. Żegnaj, szofer.
Siemanko, trzymajcie się. Wchodźcie na Instagramy.
Elo, elo, esa, wpadajcie do mnie na Instagram i do szofera, ochroniarz 39 i szofer 39 i kamerzysta, yo!
Tak. Tak. Yo.
Yo, motherfucker!
O!
Yo!